Zobaczcie, co się dzieje. Jest dramat. W tym momencie zalewa nas kompletnie. Lodówka już praktycznie zalana. Brodzimy e, po, powyżej kostek w wodzie. Wszystko w tym momencie jest pod wodą. Zalało nas tutaj na zewnątrz totalnie i kompletnie. Niestety, ale straty idą w miliony. Pozalewane agregaty, pozalewane lodówki, chociaż próbowaliśmy je pod, e, podstawiać do góry. Tutaj budowane zapory niestety e, przestają się sprawdzać. Woda dostaje się również niestety e, z innych miejsc, z innych źródeł. Zalewa nas z każdej możliwej strony.
Marcin, wytrzymy, kurwa, to jest koniec.
To jest, no, to jest dramat, co się dzieje w tej chwili. Lud... Złap to normalnie, nagrasz później.
No,
No kurwa, możesz wziąć to bez kamery, do Boga!
no to złapać możesz normalnie, złapać!
Ja pierdolę, musisz kamerę nosić teraz! Kurwa, zrób zadanie, bo ja nie wytrzymam kamerzystą.
Ajajajajaj, co to tam się stanęło? Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy na tapecie prezesa, no i dramat, który się wydarzył w Kamboraju. Coś te dreny chyba się nie udały. Sprawdźmy.
Słuchajcie, nagrywam odcinek specjalny. Zobaczcie, co się dzieje. Zapraszam jutro na Coca-Cola, ale to nie o to chodzi. Jesteśmy zalani, zniszczeni. Z Marcinem
Rzadkie ujęcie, w którym Marcin zapierdala.
licytację.
No ale tu już chodzi o tą kasę, co utopił faktycznie.
Poodłączałem wszystkie prądy, żeby nikogo prądu nie kopnął.
<laughs> Nomen omen utopił.
Te najniższe prądy, to tak
Nie, no ja się z tego się nie śmieję, to przykre, nie?
to uwagę. Zobaczcie, co się stało.
Ale ubezpieczenie pewnie byli, nie?
A to był mały deszczyk, naprawdę dzisiaj. Nic wielkiego, odcinek specjalny. Dzisiaj specjalny live z tej okazji. Zapraszamy. Dajcie suba. Naprawdę można
Łysy wie, że nic się nie stało, ale się uda wyżebrać dużo więcej niż te straty były. I zadowolony?
co może. Daniel nie ma się jak wydostać z firmy. Słuchajcie, lodówki padły. Poprzepalane lodówki. Skreślone z list, jedna z list, jedna.
Ale jak to jest zrobione? Bo wygląda na to, że ten taras jest niżej niż ta ziemia z drenami. By the way, pamiętacie, jak im tam dreny robili, dlatego nie ma trawnika, nie? No to widać, jak, jak wyszło.
Coś trzeba z tym zrobić. Dobrze wiedzieli, wynajmując nam ten lokal, że coś takiego będzie. Tu nie chodzi o, o, o deszcz, tylko chodzi o to, o straty.
Tak czasem, czasami, ale to te daje trochę, wiesz? Daje, daje. Ten poziom schodzi tak.
Już jakby przestało wlewać,
Także zapraszam. Dzisiaj też poszedł odcinek, shortsy i planuję live'a z Marcinem. Specjalny live zwołujemy.
to była woda powyżej tych cegieł, teraz już jest tak...
Sztab kryzysowy. Marcin, zaproś sztab kryzysowy dzisiaj na moim kanale, zwołujemy. Informacyjnie. Chłop już nie może.
Sorry.
Dał siebie, dał siebie
Żeby on tam zawału nie dostał przecież. Ludzie, łysy, daj mu odpocząć.
wszystko. Lejla też już uciekła na wieżę, nawet tutaj do góry. Tam wywala nam z kibla woda. Śmierdzi.
Szamba wybiło. Szała potajstwo.
Ponad poziom. Zalało sprzęty. Zalało też sprzęty. Wewnątrz tam z pokoi się wylewa woda.
Pierdolnie kolejny raz, to, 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 to przetrwać, no, a jak, a jak jebnie, to jest no to
Robimy co możemy. Tam pełno wody wszędzie, tam sprzęty zmagazynowane.
no.
Nalepka Hausmana też.
Nic, no dla mnie najważniejsze jest, wiesz, żeby tam
No, także wszystko poszło.
wytrwaliśmy tej wody niby niedużo, ale na tyle, że już
No weszło, weszło, tak.
Biada temu, kto tam wpadnie coś zjeść. W tym upale, no on teraz spadł, no niemniej jednak lodówki im nie działają. Ach, jak myślicie, wyrzucą to jedzenie?
Tam na deskach lodówki wszystko nic nie dało, nie?
Nie, nie wiem.
Ta lodówka jest już do skasowania, że tak powiem, do wyrzutki z naszego całego, no, no systemu. A to jest mały deszcz. To nie jest nic dużego. Tak między nami mówiąc. Lejla na akcję pobiegła pogryźć psa. Ale zaraz kolejne. O! O!
Dobra, tutaj się biją psy, nie? To tam nic ciekawego. Ale ciekawi mnie ten typ w kolorowej koszulce, bo stoi i nic nie robi, a to chyba klient, nie?
Atakuje, ja mówię, to musi się spodziewać, że będzie tego. Tam drugi pies wkroczył do akcji.
No ale pogoniła je.
No pogoniła, dobrze, ale, ale, ale tamte też tam, wiesz, pogoniły, no uciekły, no uciekły, fakt, ale, ale wiesz, chodzi też o fakt, że musi się liczyć z tym, że no nigdy nie będzie kolorowo, tak, nie? Wchodzisz na ring, to spodziewaj się ciosu.
Tak jest.
Także wcale tam nie będę bronił w takich momentach. Sama przyatakowała. Ale dobrze, nie, niech atakuje, dobrze, ale musisz się spodziewać odpowiedzi od przeciwnika.
Ja tutaj też z taką informacją do naszego sponsora, który zamieścił to logo, zresztą bardzo szlachetnie, zgodziwie, że niestety zalało.
No. Zalało, zalało.
Zalało i odchodzi, odchodzi już w rogach, odchodzi. Będzie się łuszczyło, będzie, będzie schodziło. No nie, nie, nic na to nie poradzimy. Szkody zupełnie od nas niezależne. Przepraszamy cię. Postaram się podklamać.
<laughs> Łysy pokazuje, jak ma wywalone na to. Ale Marcin serio jest obsrany, a łysy wyjebany, nie? Jeszcze petem palone. <laughs> Basen zalany. O Jezu.
Odgradza, żeby ta woda schodziła. Ta woda tędy się nie przelewała, przelewała się bokami. A tam powinny być dreny. Dreny.
No, dobrze mówiłem. Ciekawe rozwiązanie, nie? Taras wkopać poniżej poziomu ogródka, ogrodu.
Marcin, proszę cię o komentarz.
Ja nie mam komentarza, dla
Bardzo cię proszę, potrzebuję jeszcze trzy minuty. Dwie i pół.
Źle bardzo było ostatnimi czasy u mnie.
No.
Eee, powiedziałem o tym, przyznałem się do tego. Liczyłem na to, że gdzieś tam może zmieni się los troszkę i będzie coraz lepiej, nie? Ale no, co mam, no pokazałeś wszystko, co miałeś pokazać, widziałeś, co się dzieje.
No nie, mam, jeszcze brakuje mi trzech minut.
To tobie trzech minut brakuje, a ja mi brakuje pewnie trzech tysięcy dolarów na to, żeby to wszystko pokryć szkody, które dzisiaj tutaj powstały.
No. Dzisiaj będzie... Dzisiaj będzie...
Grażynko, Staszku, szekle potrzebuję. Nawet kwota już podana.
Chodzi po logo? Żaba?
Brawo.
Marcin, cały czas proszę cię uważaj, żeby... Nie, nie żaba! Zobacz, co to... A może i żaba, no.
Swoją drogą Marcin pokazywał w gniocie, ile tam żab jest, to są ich setki, nie? To jest generalnie domek na jakimś bagnie położony po prostu. Weź tam przyjdź i siedź, jedz i... O Jezus.
I daje radę oczywiście, nie? A musi dawać sobie sama radę. Sros zrobiła tutaj całe wyrzeźbienie. Tu są porobione odpływy, drenaże, no ale to nic nie dało. Zobaczcie. Jeszcze niedawno był u nas Filip. Był dzisiaj Filip u mnie. Jutro live z Filipem, bo przyjechał Filip. Potrzebuje live'a. Włosy już odrosły. Zapraszamy jutro na Fantę, Kolę, Schweppesa, Sprite'a. Kto by tam co nie chciał. Tu jeszcze pierogami chyba pozatykamy, bo będzie lepiej trzymało. O, jest i Daniel. No nie ma jak wrócić nawet. Skutery pozalewane, ja mam nadzieję, że mój odpali. Stros is normal in Cambodia every year? Nie, ale to, nie, ale to
Nie, nihil novi.
ci ludzie wiedzieli, dlatego, dlatego ta chata tanio się wydawała. czterysta dolka płacimy za to, ale no nie zapłacimy w tym miesiącu, jeżeli, kurczę, to nie wiem, co zrobić. No, można pójść na wojnę, tylko po co nam wojna? My chcemy rozwiązać sytuację. Co z tego, że nie będziemy płacić i będziemy w czymś takim knajpę prowadzić, jest pora deszczowa teraz. To też sytuacji jakby nie zmienia.
Zobaczcie, przecież tutaj u nas nie pada, ale jak to ma zejść stąd? Marcin! No bo kolejne pytanie. Dobra, przestaje padać. Jak ta woda stąd zejdzie? Tu nie ma żadnego odpływu.
Ona nie zejdzie stąd, my ją musimy stąd wywalić. Musimy wziąć pompę i wywalić.
To jest normalnie basen.
Musimy wziąć pompę i wywalić.
Ale pompą.
Pompę, pompę.
Ty, no bo kolejna kwestia.
Musimy jutro jechać, kupić pompę.
Ale czemu oni nie prze...
Taka pompa ze sto dwadzieścia dolarów kosztuje, taka, która stawia się w tym najgłębszym miejscu i ona po prostu będzie wywalała wodę i na to nic nie poradzimy. Ona musi tak...
Ale Marcin, poczekaj, bo jest kolejna kwestia. Czemu tu nie ma, skoro odpływ jest, jest głęboko w ziemi, no.
Adam, pytasz się mnie, dlaczego Khmerzy wymyślili, że będą odpływy tam, gdzie jest wyżej, a nie będzie odpływu tu, gdzie jest niżej?
Aha.
Nie pytaj się mnie o takie rzeczy, proszę.
<laughs> Ogólnie z Marcinem tak wiadomo, że żartujemy sobie, nie? Ale <laughs> ma rację, no to jest nieprzemyślane, ale co, oni nie sprawdzili tego też przed tym wynajmem i zainwestowaniu tych tysięcy grubych dolarów?
Takie żyć. Jeżeli chcecie wesprzeć chociaż na pompę, to dam na dole linka ze wsparciem. Tam na te Tipply normalnie, bo to nam od razu wchodzi. Jeżeli możecie, rzućcie na jakikolwiek cel, ja to przeznaczę na pompę czy na coś tam tutaj, bo no przecież wiadomo, że to będzie gniło. Weźcie to wysuszyć, będzie gniło, śmierdziało. No dużo było pieniędzy włożone. Lodówka, wiem, jedna nie działa, druga iskrzy. Ma przebicia.
Tak by the way, to tam zaraz przecież któregoś z nich popieści dwieście trzydzieści. <laughs> Jakiś kabel tylko, żeby spadł do tego basenu i już. A to wszystko przecież na gumę do żucia przyklejone.
Słuchajcie, będę się z wami żegnał. Takim jednym plikiem nagrałem ten odcinek. Specjalny. Zalało nas. Bardzo prosimy o wsparcie.
Treść przepisu, czyli ustawowe znamiona wykroczenia żebractwa w miejscu publicznym. Artykuł pięćdziesiąty ósmy, paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń stanowi: kto, mając środki egzystencji lub będąc zdolny do pracy, żebrze w miejscu publicznym, podlega karze ograniczenia wolności, grzywny do tysiąca pięciuset złotych albo karze nagany.
I jakoś, kurczę, musimy do przodu, no. Filtry do wody, no. A Q. Słuchajcie, czyli jeszcze raz dziękuję, link dam pod spodem. Marcin, ostatnie słowo. Jeszcze dzisiaj live'a robimy. Ostatnie słowo. Zapraszamy wszystkich na tego live'a, potrzebujemy tego live'a.
Tak, bardzo. Potrzebujemy nie tyle live'a, co waszego wsparcia, ale pod, przede wszystkim musimy
Dawajcie szekle bez pierdolenia, nie chce mi się pierdolić.
wypompować tą wodę, bo jej nie możemy zostawić na takim poziomie.
Bo jej nie możemy zostawić.
Ja za chwilę wracam do wiadra, to trzeba wypompować stąd, bo jak zostawimy to, no to to wszystko tu wejdzie nam. Chcesz mieć jutro po lodówce, ale chcesz mieć kolejną lodówkę, chcesz mieć kolejną lodówki, walić robaki, lodówki.
Wejdzie, będzie gniło, robaki się... Z... Nie.
Każda lodówka, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt.
Marcin, jedna lodówka już nie działa na pewno, druga ma przebicie, trzecia nie wiem, czwarta nie wiem, no.
No dobrze, ale właśnie o to chodzi, to musimy zabezpieczyć tą wodę, no.
Tragedia.
Nie możemy pojechać na live'a, zanim ta woda tutaj jest, no.
Tak, zabezpieczamy. No nie, ale nie, no w żadnym wypadku, no mówię, ale wcześniej, wcześniej, wcześniej robimy wszystko, a później działamy, no.
Marcin, nie, nie, nie tego, bo nerwo, nie denerwuj się.
Nie denerwuję się, bo ja już jestem spokojny. Nie, ja jestem teraz spokojny.
Uspokój się.
Ja nie denerwuję się, nie jestem agresywny, jestem spokojny.
Nie bądź agresywny.
Jestem spokojny.
Obiecałeś widzom.
No, jestem spokojny. Jestem lotosem na absolutnie, absolutnie płaskiej powierzchni jeziora.
Ten z tyłu ma bekę, ale nie wie, że zaraz mu się oberwie. Od agresywnego Marcina.
Dobra, odcinek specjalny wchodzi. Pozdrawiamy wszystkich. Cześć. Dzięki, Daniel, że nam pomogłeś.
Spoko. W sumie to nie pomógł, nie pomógł nam specjalnie dużo, tak bądźmy szczerzy, tak?
Sros, thank you.
No przepraszam, ta tama to jest...
Nie no, pomógł, tamę wymyślił.
Isza, Isza, nie wymyślił, bo ja wymyśliłem tamę. Zacznijmy od tego.
Nie, nie, on robił dużo. Marcin, dlaczego nie chcesz, kurde, być grzeczny i miły na koniec? Przy takiej sytuacji.
Gdyby nie Daniel, to dzisiaj by nie padało. Dziękuję.
Sros, dziękuję tobie również. Thank you so much, Sros. You make good job. Great job. Thank you.
Dziękujemy też nieobecnej naszej pracownicy, która wiedziała, kiedy wziąć wolne.
Dziękuję wszystkim.
Masz nosa.
Marcin, nie bądź złośliwy. Nie bądź złośliwy.
Czemu złośliwość? To nie jest złośliwość. No po prostu następnym razem, jak będzie brała wolne, to ja też biorę wolne. <laughs> To jest proste.
Dziękujemy wszystkim. Do przodu, tak. Marcin oczywiście musi swoje powiedzieć, ale wiecie jak jest. Ciężko, kurwa. Szkoda tego wszystkiego. Szkoda naprawdę. Naprawdę szkoda. Pozdrawiam, cześć.
No i co? Jak ktoś się mnie pyta, czemu nie jadę tak po prezesie? No bo nie mam powodu. Tu macie przykład różnicy klasy, gdzie podziękował Sros temu gościowi, <coughs> który jest gościem i pewnie u nich zostawił kasę w ogóle. Nie wiem. A pan Marcin taki agresywny. A obiecywał na live przedwczoraj, że się zmienił, że już jest inny, już jest, już jest fajnie. Och, och, och. Słuchajcie, jeżeli podoba wam się to, co robię, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, bo lecą całkiem fajnie. Podoba mi się to bardzo. Dodatkowo, jeżeli ktoś ma ochotę postawić mi kawę, za piątaka nawet, buy coffee to Billy Menadżer. Trzymajcie się, na razie.